Dobra, teraz. Ej, jestem obok ciebie. Cześć.
No, chodź.
Dlaczego ty tutaj jesteś?
Nagrywasz już?
Tak, już od dawna. A co?
Już, chodź, chodź. Ja już tu przeszłam za ten czas, jak ci się komp ładował.
O, tutaj, pancerniki, y, w pancerniku tak idzie.
Chodź, ja tu... No wilki tu mam. Chodź.
Gdzie?
Tu, tu, no.
No idę! Jestem pierwszy od ciebie. Tu?
O tu w tej jaskini. Chyba że ktoś wybił.
Nie wybił. Nie udało mu się.
Dawaj grupę, grupę.
Walcz.
One ci zabierają coś H P?
Y, tak, pięć.
Mi nic nie zabierają. <clears throat> O, czarny.
Czarny? O, walczyłem już.
Zabrał ci coś H P?
Nie.
Hmm, chodź tu bliżej.
No to przestań! Czekaj, nie walcz! Muszę się leczyć.
<clears throat> Jakbyś chciał poty, to mógłbym ci dać, bo mi nic nie odejmują. Tu, tu jest elita, wiesz o tym?
Czyli?
Ty patrz, jakiego kogoś ma fajnego skina, patrz. Chodź tu. Byliśmy już tu.
A dlaczego on tam stał?
Tam jest elita. Taka, e, chyba Wilcza Królowa, czy jak to się nazywa?
No to dawaj, czekamy!
A, na pewno on będzie, on będzie wybijał.
Tak!
No to tak.
Może nie zdąży.
<clears throat>
Jest grupa wilków.
Ale musi jeden atakować. Bo jak we dwóch, to podobno, że coś tam kiedyś gdzieś czytałem, że <clears throat> no nie, że krócej się ma wtedy. Tutaj stoi, tu. Albo tu. <clears throat>
Ja! Skóra szarego wilka!
Myczki. O, oddaj skórę, warta trzysta pięćdziesiąt.
Daj mi żółte, a wiesz co, myczki te włosy.
No nagrywam! Nie! Bo
Zaraz może będzie ta elita.
ja się muszę poleczyć.
A mi nic nie odejmują. Chcesz potkę?
Dobrze, że mi zostało tyle ten jajeczek żuków.
Masz.
No po co mi?
Weź.
Dobra.
Może się przy...
A masz jeszcze czterolistą koniczynę?
Ej, wal, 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 poczekaj, nie wal, nie wal, nie wal, ja sam. Walimy. O kurde. Padniesz?
Chyba.
No nie. Nie, nie padniesz. Mam nadzieję. Kurde.
Padnę.
Nie.
Chyba. Atakuj! Uderz! O nie!
<clears throat> Kły czarnej wilczycy.
A ile kosztuje?
Oddaj to. Ja chcę to mieć.
Do czego to jest?
<clears throat> Daj, że nie. No, oddaj.
<laughs> Jestem w Karakhan, a więc...
O kurde, bez grupy mi te wilki odejmują. <clears throat> A to już bije powoli level. Zaraz czternasty.
Wróć na spawna.
No, świetnie.
czternasty level.
Ja mam dobry... Y, y, ten na szesnasty level walczę.
Wezmę sobie nie.
Gram w minigrę Super Tinker.
Nie idzie, to jest porysowana płyta, to nie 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 idź tak.
Ej, idziemy robić jakieś questy?
Ale ciężko.
Co to jest? Gdzie ty jesteś? Ne- jaka nekrologia Karkahan?
Ale to jest dużo się załadowało.
No.
No, y, y, teraz gram w grę, w minigrę.
Jak?
Tak.
Mówiłem, że że była chowa?
No, sobie ściągnąłem ten.
A ty, a ty chyba nie wiedziałeś?
Taką.
<clears throat>
To ci szybciej czytać.
Idę.
Ale jest porysowana, to nie czyta się z tym.
Nie?
Gdzie jesteś?
E, w przedmieścia Karkahan. Idę do ciebie.
Chodź do nekropolii.
Gdzie ono jest? W Karkahan czy przedmieścia?
Mówiłam,
<clears throat>
Nie robimy tu daleko.
a jak to tylko? To my dla myszki. My, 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 dla,
Myśli. Myśli.
Transformize.
dla.
Co?
Ta gra się nazywa Transformize.
Tata, ej, <laughs> gdzie jesteś?
No.
Dobra.
Gdzie jest ta nekrologia?
Idź na, tam, gdzie są tacy orkowie.
Jak się ta gra nazywa?
Ta... Transformize!
Co?
Ale nie myszy.
Jacy rokowie?
Nie, my i my to.
Transformer.
Gdzie jest ta nekrologia?
A gdzie jesteś?
No i czyli idzie bardziej powoli.
W Karkahan.
Idź do y, tego aukcjonera.
Jestem.
Nie.
Jestem już przy aukcjonerze.
No teraz. Chodź za mną. To ja jestem. Ja mam białe włosy.
Ty masz jakieś książki może pedagogiki?
Ty masz białe włosy, a ja jestem łysy.
Coś praca z uczniem, jakiś, albo praca z dziećmi.
Zobaczyć.
Chodź zobacz moje ekspowisko.
Muszę jakąś pracę na środę na temat edukacja uczniów ze
Chodź.
Co oni tu zrobili?
specjalnymi, specjalnymi potrzebami we współczesnej szkole.
<clears throat> Gdzie jest ta nekrologia?
Czyli tak, takich dzieci z nadpobudliwością, z jakimiś chorobami.
A, to jest tu.
Mam trzy, a muszę mieć dziesięć kuźwa.
Gdzie masz to ekspowisko?
Nie wiem, tylko tak, to jest szerbon ćwiczony, ale to jest...
O!
Dzieci niepełnosprawnymi.
Wiesz co, chodzi, mi głównie
Dawaj grupę.
Nie ma grup.
Ej, dawaj gru grupy.
jeszcze chodzi o to, że żebym nawet jednej książki nie dwóch zdaniu miała.
A, no to...
No grupę!
O, przykład.
Ło.
Nie, to nie jest.
Walić to.
O, grupa trupówki.
No wiesz, bo to chodzi o to, żeby, no i ona sobie dała nam dziesięć książek.
Jak? Gdzie ty to, gdzie ty znalazłeś to ekspowisko?
No to
Aha,
tak, żeby cokolwiek tam było.
A, ja nie chcę trupówek.
Gdzie ty to znalazłeś, to ekspowisko?
No, to jest w takim dziwnym dosyć miejscu.
Chodź jeszcze wybicia tamte. Poczekaj.
Nie, tutaj jest lepszy.
No dobra, to poczekaj, idę.
Bo tutaj są szabrownicy.
Który level?
siedemnasty. Widziałeś tą grupę?
No. Który level? O, tam idziemy. Szabro?
No. Dlaczego mnie tylko atakują?
A co to jest? Duża larwa.
Czekaj, ja się leczę.
Ej. Kaczka?
Co?
<clears throat> Ja już skończyłem nagrywać.
A ja jeszcze nagrywam. dziesięć minut? Ja mogę ile chcę.
Skąd wie? Czemu?
No bo sobie ściągnąłem program.
A. Dobra, to znowu.
No co mnie tylko atakują? A ja teraz zaatakuję dużą larwę.
Bo masz mniejszy level.
Czekaj, leczę się.
No, spoko, lecz.
Co to jest? Żołądek robaczy.
Aha. <clears throat>
To jest jakieś magi... Nie walcz, bo ja mam mało życia. Tutaj jest takie coś. Tam jest takie coś niebieskie świecące obok nich.
O, ej, gdzie jestem?
Czekaj, nie, nie dotykaj tego gargulca. Ja się poleczę, bo może...
Dotknąłem. Dotknąłem i co? Widzisz kamienny posąg kulca. Jego oczy są skierowane w górę. Masz wrażenie, jakby były jakieś zamyślone. No i co tu mamy robić? Idę stąd.
Ja też, nie ma tu co robić. Nie walcz! Mam mało życia.
O! Ej, ja! Nie!
Ja biorę... Ja biorę następne. Ej, dlaczego ja to dostałem?
No, bo to stał.
Sprzedamy to!
Kaczka, czemu się nie lekarz?
No bo... Czekaj!
Nie masz?
Mam jeszcze dziesięć życzych jajek.
Boże, ty żółcze jajka. Masz to. Szybciej się tym leknisz.
No masz jeszcze.
Dzięki. A ty nie potrzebujesz?
Mnie nie walą, tylko ciebie. <laughs>
<laughs> Najlepszy.
Ej, a ten drugi magiczny obłok? Może, może ten drugi gdzieś indziej prowadzi.
Chodź tu. Może dropnie jeszcze jedno i ty dostaniesz.
Ej, poczekaj. Ej, gdzie jestem? Ej, ja jestem w drugiej sali. Poczekaj na mnie. Poszłeś w, w prawo czy lewo?
Walczę na razie z szabrownikiem.
Poszłeś w prawo czy lewo?
Strażnik grobowca! Ale dobry!
Ej, gdzie jesteś?
Dostałem tysiąc hajsu!
Ej, gdzie ty jesteś?
Ej, mam już, y, mam takie dobre eku. Mam y, strażnik grobowca, miecz y, półtora ręcznie, sto trzydzieści cztery hapsów do sto sześćdziesięciu czterech od szesnastego levela. Kosztuje tysiąc trzysta sześćset.
Ej, mam kurta złodzieja. O, będę to sprzedawał.
Ej, to tutaj można rozkręcić biznesy.
O, dobra. Ej, gdzie ty jesteś?
No, walczę.
Ale gdzie i czemu beze mnie?
A gdzie jesteś?
A gdzie ty poszłeś?
Ja jestem tam, a ja idę w drugi niebieski obok.
Jesteś na piętrze drugim?
Tok. A co? A jest drugie?
Nie jesteś. No? Tam przy...
A to gdzie to?
Ej, chodź, chodź. Tam przy wejściu, chodź. Ty nie wiedziałeś o piętrze drugim?
Szabrownicy są dobrzy.
<gasps> A, to niepotrzebne. Albo w sumie wezmę. Chyba, że ty.
A no to słabe. Są strzały chyba.
To sobie weź. Chodź.
Ej! Ja te...
<gasps> Ja chcę to.
Głowy chcesz.
Chodź, chodź tutaj do tego.
Przejście. To się nazywa przejście.
Nie tutaj.
O bo... Co to jest?
U, skrz.
Co ma być? Po co ty to, to bierzesz?
Ej, chodź tutaj, nie tam.
Ja chyba nie żyję.
Gdzieś ty.
What? Idź w drugie!
Co?
Idź w drugie!
O nie, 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 chodź, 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 chodź.
Dawaj za deptem!
Chodź, nie, albo chodź na, chodź pierwszy zwiedzimy tam to drugie przejście, bo...
Dobra.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Pierwsze tu sprawdzimy. E, tu to, tu to samo, no.
A masz jeszcze mikstury? No to daj.
Poczekaj, daj handel.
A ja ci wiesz, za, co za... To, to kosztuje tyle.
No, jak tam?
Nie trzeba, nie musisz nic dawać.
A już leci, leci.
Oddam ci.
Przeskoczyło to, co było
Akceptuj.
A ja sobie
spożytkowane i teraz robi. No. To jak się skończy, to mnie zawołaj.
Kliknij akceptuj.
No. Dobra, nic mi nie dajesz, chodź.
Dałem ci trzysta pięćdziesiąt hajsu.
Nie dało się. Wal tam tego adepta pierwszy.
Ja będę tego na blisko, ty adepta.
Dobra, wal tego na blisko. Okej, teraz tak. O, ej, ja chcę. A w sumie to mało. Chodź na, chodź, chodź na tą skolo.
A jak to się zbiera? A jak się to bierze?
Normalnie.
Ale se.
Chodź. O, może z tego adepta coś będzie.
No nie! No nie! No mam już strasznie mało hajsu.
Weź. Ulecz się.
Leczę. O, dobra. O, nie wal. Już dajesz. Ty walcz adepta, ja biorę, ja biorę tych z przodu. No co mi tylko odejmują życie? Dedam. Patrz.
O kurde. Będę musiał sobie sam. Czy wygram? Czy wygram? Chyba nie. No ja też przegrałem. Ja! czterdzieści sześć H P K. Ej, ja chcę ten łuk. Jest. Idziesz? Idziesz?
Czekaj. No gdzie jest sklep w Karakhan?
Ej, chodź do tej skolopendry coś. Skolopendra jakaś podziemna. Może z niej coś ciekawego wypadnie.
Pokazuję wystaw.
Idziesz?
Szukam czegoś.
Jak ty to ekspowisko znalazłeś?
Nie wiem.
Nie to są.
Ja do ciebie idę. Hm, przeszłem obok ciebie.
Ej. Wystawię na aukcji to takie, albo nie.
Ja wystawiłem jedno. Mi się jeszcze nie skończyło nagrywanie.
Co?
Mi się jeszcze